Ty sąsiad, ty, sąsiad, sąsiad. Sąsiad. No co? Ha. Ty. Konewka. Sąsiad. Ja ci tutaj hoduję potwora, a ty... Co to jest? To jest sperma? Sperma? O kurwa. Ty no chyba ci coś pogięło. Jakby ta drabina, to musi się otworzyć. Ty. Grubasie. Fortnite Battle Pass. Ale ty... Już teraz kurwa przejebane. Moja parasolka. <laughs>